Franklin i ciasteczka. Franklin umiał już sobie zawiązać buty. Umiał też dobrze liczyć, a także piec naprawdę dobre ciasteczka. Czasami miał z tym jednak problem. Czasem jego ciasteczka były zbyt dobre. Pewnego dnia Franklin i miś grali w berka. Ach, sapnął miś, jestem głodny. Ja też, powiedział żółwik. Chodźmy do domu i upieczmy ciasteczka. Świetna myśl, zgodził się przyjaciel. Franklin i miś wpadli do kuchni. Wyjęli z lodówki masło i jajka. Wzięli z szafki cukier i mąkę. Wysypali z torby mnóstwo czekoladowych chrupek. Odmierzyli składniki i starannie je wymieszali. Nałożyli na blachę małe placuszki ciasta. Mama Franklina wstawiła blachę do piekarnika, a potem obaj przyjaciele usiedli i czekali, czekali i czekali. Ding! Zadźwięczał kuchenny stoper. Mama Franklina wyjęła blachę z piekarnika. I blacha, i piekarnik były bardzo gorące. Ile ciasteczek dostanę? Zapytał niecierpliwie miś. Zrobiliśmy 12, przypomniał żółwik. To wypada na każdego po 6, obliczył miś. Wspaniale, ucieszył się Franklin. Mógłbym ich zjeść całą górę. Przyjaciele nalali sobie mleka i usiedli przy stole. Macie dużo ciasteczek, zagadnęła mama Franklina. Żółwik potrząsnął głową. Wcale nie jest ich tak bardzo dużo, rzekł. Może podzielicie się z waszymi siostrami, zaproponowała mama. Ale tu nie ma żółwinki i Beci, zaprotestował Franklin. Teraz są na lekcji pływania, wyjaśniła mama. Wkrótce wrócą i na pewno będą głodne. Mruknął Franklin. Mruknął tak samo miś. Miś smętnie spojrzał na swoją porcję. Mam 6 ciasteczek, odezwał się. To znaczy, że 3 muszę odstąpić Beci. A ja muszę 3 ciasteczka dać żółwince, westchnął Franklin. Miś podzielił swoje ciasteczka na 2 równe kubki. To samo zrobił Franklin. Potem miś spałaszował swoją kubkę. I to samo zrobił żółwik.
Przyjaciele wyszli na podwórko, żeby się pobawić. Po chwili Franklin zagadnął. Moja siostra jest zbyt mała, żeby zjeść aż 3 ciasteczka naraz. Miś zgodził się z nim. Moja siostra też, dodał. Ale ja mógłbym zjeść ich całą górę, ciągnął dalej żółwik. Ja tak samo, przytaknął miś. Zamyślił się Franklin. Zawtórował mu przyjaciel. Franklin i miś pędem wpadli do domu. Każdy z nich zjadł jeszcze po jednym ciasteczku. 2 ciasteczka to też całkiem dużo, orzekł miś. 2 ciasteczka to prawie tyle samo co 3, dodał żółwik. Potem obaj zjedli jeszcze po jednym ciastku. Jedno ciasteczko to już nie jest dużo, zauważył Franklin. Jedno ciasteczko to prawie jakby wcale nie ciasteczko, zgodził się z nim miś. I obaj spałaszowali ostatnie 2 ciasteczka. Franklin zerknął na pusty talerz. Ojej, złapał się za głowę. Kiedy się kończy lekcja pływania? O 3:00, przypomniał sobie miś. Żółwik spojrzał na zegar. Dochodziła 3:00. Ojej, Franklin znowu jęknął. Ale zaraz wpadł na pomysł. Przyjaciele pośpieszyli do kuchni. Wzięli masło i jajka, przygotowali cukier i mąkę. Wysypali z torby mnóstwo czekoladowych chrupek. Odmierzyli składniki i starannie je wymieszali. Nałożyli na blachę małe placuszki ciasta. Tato Franklina wstawił blachę do piekarnika, a potem czekali, czekali i czekali. Ding! Zadźwięczał kuchenny stoper. Tato Franklina wyjął blachę z piekarnika. Macie dużo ciasteczek, zauważył. Trochę będzie dla żółwinki i Beci, wyjaśnił żółwik. To świetnie, że chcecie się podzielić, powiedział tato. Jesteście dobrymi braćmi. Oczywiście, przytaknął Franklin. Przyjaciele spojrzeli na górę ciasteczek. Wydaje mi się, że 3 ciasteczka to za dużo jak dla mojej małej siostrzyczki, stwierdził miś. Żółwinka nigdy w życiu nie zje aż 3 ciastek naraz, orzekł Franklin. Franklin i miś zjedli więc po jednym ciasteczku, a potem Kiedy żółwinka i Becia przyszły do domu, ciasteczek nie było. Gdzie są nasze ciasteczka? Zapytała siostra Franklina. Wtedy żółwik wpadł na świetny pomysł. Dam wam mój przepis, powiedział. Ty i Becia możecie pomóc przy pieczeniu. I tutaj mamy przepis na ciasteczka Franklina. 2 jajka, pół filiżanki miękkiego masła, 2 filiżanki mąki, 1 filiżanka cukru, 1 filiżanka czekoladowych chrupek. Nastaw piekarnik na 180 stopni. Ubij jajka z cukrem i masłem. Dodaj mąkę, czekoladowe chrupki i wymieszaj. Nałóż łyżką ciasto na blachę do pieczenia, tak, żeby powstały małe placuszki. Poproś kogoś dorosłego, żeby wstawił blachę do piekarnika. Nastaw kuchenny stoper na 15 minut. Po wyjęciu ciasteczka powinny wystygnąć. Smacznego! Ding! Zadźwięczał kuchenny stoper. Tym razem do stołu usiedli wszyscy. Cieszę się, Franklinie, że potrafisz się dzielić, mama pochwaliła syna. Żółwik uśmiechnął się. Czasami mogą mi wystarczyć tylko 3 ciasteczka, powiedział. A innym też przecież smakują.